Kilkukrotnie wcześniej w wywiadach, które dawałem, może część osób tego nie słyszało, ale z racji tego, że jakby w moim środowisku dużo osób zajmuje się sportami walki, początkowo był to plan stworzenia klubu sportowego, ale wszystko z czasem ewoluowało do tego stopnia, że jesteśmy dzisiaj, na dzień dzisiejszy w stanie obejrzeć e, to, co widzimy, czyli High League.
<laughs> Chyba było palone. Nie da się głośniej.
Okej. Z tak ogromnymi zasięgami wiąże się też ogromna presja. Jak ty radzisz sobie z oczekiwaniami widzów i czego ty oczekujesz osobiście od High League?
Co powiem ci szczerze, Pawłowski, że ja trochę też jestem w szoku, tak patrzę na to wszystko, pierwszy raz mam z tym styczność, ale postaram się, żeby to wszystko było na tyle profesjonalnie, na tyle, ile zasługujemy, więc jeśli jakieś wymknięcia będą z mojej strony mordy, to, to mój pierwszy raz.
On ma wypierdolone oczy.
<laughs> e, oczekiwania było drugie pytanie, tak?
Tak jest.
Wiesz co, chcemy po prostu stworzyć jakiś format, który po prostu, jak to ująć, będąc obserwatorem bacznym tego, co się dzieje na naszym rynku, po prostu dostrzegłem kilka luk i chcę je wypełnić i stworzyć format, który będzie...
To może mi się Malisie właśnie opierdolił te żelki. Ty, Izak tutaj siedzi. Bym mu wąsa zajebał, nie?
Lecimy z tym, kurwa, nie?
Słucham?
Lecimy z tym, kurwa. Proste.
Mordo, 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 mordo.
Dobrze, od samego początku.
To nie jest jakaś remiza strażacka, wariacie. Weź to trochę, weź piętą wyhamuj.
O!
Przepraszam.
<laughs>
Show musi być.
Drodzy Państwo, Wysoka Liga, szeryf jest na posterunku.
O kurwa!
Nie ma miękkiej gry. Dobrze, dobrze.
<laughs> Dostajesz z gacha od razu od szefa.
E, w takim razie Kolar kontra e, Kuba Nowaczkiewicz.
Aż się zestresował.
Kolar, witamy cię serdecznie w High League, tu już się przywitałeś. Przyjdzie ci wraz z rywalem otwierać galę High League, co oznacza, że...
Oj, oj, oj.
Nie?
A co bardziej cię spina? Czy bardziej spina cię perspektywa, że spotkasz...
Tutaj ta publiczność. <laughs>
Okej, ale to publiczność nie jest taka zła, nie? Oni są w porządku.
No.
Dobrze.
Stresik zawsze jest.
O.
Publiczność, dajcie trochę hałasu dla niego, on spięty trochę jest, weźcie. A.
Dobrze, dobrze. Kuba, to samo...
Ale tak szczerze to widać, że zjadł zęby na M M A.
Był dwa razy większy, jakoś ustałem. No myślę, że... Kurde. Hmm. Myślę, że nie, nie jest dla mnie wyzwaniem.
Okej, chcesz się do tego jakoś odnieść? No tutaj wyraźnie rywal cię bagatelizuje.
Mm, nie chcę się... Nie, nie będę o tym mówił w ogóle, bo... No, dla mnie szkoda gadać.
<laughs> Pierdolę.
Okej.
O kurwa.
Ja mam krótkie pytanie do ciebie, Carlito. Skąd ksywka to z filmu? W sensie z Al Pacinem, czy...
Carlito to jest ksywa, y, którą na live'ie wymyślił widz.
Okej.
O kurwa ty.
Tak o, po prostu jestem mały, albo Kuba i tyle.
Mały to pojęcie względne, mordo, wiesz jak to jest? Mówią zawsze kobiety, mi przynajmniej, że wielkość nie ma znaczenia.
Tak.
O kurwa, o kurwa.
Okej. Okay. Um, tak czy siak. Carlito, w takim razie pytanie do ciebie. Czym jest dla ciebie możliwość zaprezentowania się przed tak szeroką publicznością, jaką zrzesza High League? No bo powiedzmy sobie, to jest dopiero rozgrzewka przed tym, co będzie dwudziestego ósmego sierpnia.
Znaczy z sześć siedem lat temu trenowałem judo, ale to z dwa miesiące. pięć lat trenowałem nogę. No i teraz jedynie trzy miesiące, nie?
Piłkę nożną, piłkę nożną.
Walę M M A. Ale będzie dobrze, dobrze mi idzie, nie?
Pił, piłkę nożną, nie nogę. Nogi się nie trenuje.
A, dobra, fajnie, kurwa.
<laughs> Ale ja myślę, że go zmiotę na luzie.
No okej, w porządku. No, yy, Kuba, ty już zasmakowałeś M M A, dla twojego przeciwnika będzie to coś nowego. Czy czujesz się <laughs> faworytem tej walki?
W szkole gra, nie? On w szkole scena...
O, no, no, no.
scenariusze sobie piszą i wiesz, on przyjdzie i on będzie robił dymy, bo to jest, wiesz, jedyna szansa.
Żebym coś robił, jakieś dymy?
Wiesz, on ma pięćdziesiąt, on ma, on ma pięćdziesiąt koła na Instagramie, tysiąc pięćset wyświetleń, a nagrywa TikTok jak rurkę rucha.
To na razie nie.
Albo pije z miski kota.
tysiąc pięćset wyświetleń, chłopie. Ty, kim ty jesteś, żeby mi mówić, chłopie, ile ja mam wyświetleń, człowieku?
Wi, wi, widziałeś, wi, wi, widziałeś tego TikToka?
Idź, chłopie, spać, kurwa.
No to wiesz, to
Słuchajcie, słuchajcie panowie, taka prośba, jakbyście to słowo na K mogli czymś zastąpić, bo to takie w wydźwięku robi się niesmaczne strasznie. Nie to, żeby mi to przeszkadzało, bo sam tak gadam, ale oglądają nas ludzie i tak wiesz. Nie wiem, może kurczę albo coś innego takiego.
Kurcze pieczone w sosie tysiącowej.
Kurczę, przepraszam, nie będę już.
kurczaki.
A to, to, to kurwa to co? Co jest kurwa tej?
Tak.
Wiesz, ja staram się podchodzić do niego z szacunkiem, ale dwa miesiące...
To być frik, frikowe te walki, nie?
Ty, Sandra, mamy jakiś grzejnik w domu?
To myślę sobie, kurwa, będzie jakiś gościu taki, nie wiem, czuks, typu czuks.
Kurwa, mrozi to jak chuj.
To nie będę się przygotowywał, no ale tu do, miał
Przynieś jakąś bluzę, proszę.
Ale od z Czuksem też byś przegrał.
walki ten. Ta, no pewnie tak, ale tu dostałem gościa takiego, mówię, dwa miesiące, trzy potrenuję i zjadę go jak psa.
No dobrze, zobaczymy, zobaczymy. Wróćmy w takim razie e, do e, Big Jacka. Big Jack, wiemy, że nie darzysz sympatią swojego rywala. Mieliście już liczne utarczki, między innymi w ramach projektu Obserwowani. Jaka jest geneza waszego konfliktu?
Ta konferencja jak na razie to jest oficjalne zakończenie lata, nie?
Geneza naszego konfliktu wynika z tego, że no
Ktoś przychodzi mi z, cały obśliniony i, i mówi tyle, że nic nie rozumiem, to, to dla mnie to się zachowuje jak zwierzę, a nie jak człowiek.
Może to kwestia narkotyków, mordo.
E, Big Jack, chcesz jakoś odnieść się do tej sytuacji?
Jakieś narkotyki, Big Jack, coś tego, bo ja to nie śledziłem, nie wiem o co chodzi za bardzo, ale tak z między rozmów staram się...
kurde.
Lubisz przejebać w nos? Sorry za słownictwo.
No ważne, że nie użyłeś słowa na kamalik, to jest najważniejsze, nie?
Nie no, bo taki, wiesz, ślinotok i tak dalej, to mi się kojarzy zazwyczaj, wiesz, z takimi ludźmi pod wpływem narkotyków, więc zdarzy się, no.
No co no, zdarzy się co no. Tak, takie życie.
Ja, ja nie oceniam, mordo, żeby to nie było teraz w żaden sposób.
O kurwa.
Nie no, niech się Carlito po prostu cieszy, że, że nie dobiegłem do niego i tyle.
Ale wyraźnie wydawało się, że do niego dobiegniesz, powstrzymali cię koledzy. No dobrze, no tak czy siak w oktagonie już nikt was nie, powstrzy- nie powstrzymał.
Jak był szybki, mógł dobiec.
To był cringe.
Słucham?
To był cringe.
No teraz też jest cringe tak trochę, jeśli mam być szczery, ale e, nie przejmuj się, chłopaku. E,
Płowski, bo cię będę musiał zwolnić, jak Kasjo swemu.
no, no, próbował, no i zobacz, gdzie jestem ja, gdzie jest on. E,
O dobra, przepraszam, nie odzywam się. <laughs>
dzięki, dzięki.
No kurwa ty.
Bardzo mi miło, zostaję do środy. A, dzisiaj trzecim. Wiele mówi się o potencjalnej walce z Mini Mike'iem. Czy taki pojedynek by cię interesował? No i co sądzisz o niezwykle popularnym członku ekipy, który debiut w oktagonie ma już za sobą?
Kurwa, no ale gdzie ty, a gdzie Mini Mike? No kurwa, no.
Owszem, ma debiut w oktagonie za sobą, ma za sobą przegraną walkę również. Ehm,
Czemu mu z nosa cieknie?
Nie spinaj się, jest dobrze.
Ja się wcale mu nie dziwię, bo ja sam się stresuję, powiem szczerze, także...
O Minimajku, czy chciałbyś tej walki? Co sądzisz w ogóle o nim jako o osobie? Czy znasz go osobiście? To jest na przykład coś, co może interesować ludzi.
Poznałem go osobiście, widzieliśmy się dwie minuty w klubie po afterze na pewnej gali. Tyle, co się widzieliśmy chwilę, a tak to to...
Mordo, weź pokaż łapę, bo ja widziałem łapę Minimajka, tak sobie zwizualizować, weź tak trochę ten... Minimajk ma dobrą łapę, mordo, chyba trochę większą od ciebie.
Ale to już za ciepło.
<laughs>
A, on jest bliżej. Dobrze. Kolar, pytanie do ciebie. Często mówisz o tym, że jesteś sobą, że jesteś szczery, że nikogo nie udajesz. Czy na podstawie tego, co wiesz o swoim rywalu, możesz powiedzieć o nim to samo?
Kurwa, ja nie wiem, kto to jest, no wyjebcie ich, kurwa, z tego stołu, no ja pierdolę, no.
Znaczy, jak widać po mnie, nawet to mam wydzierane na twarzy. Czy, czy...
<laughs>
Bo nie widzę przez te okulary.
<laughs> Masz wydzierane na twarzy?
Proszę?
Wiesz co zazwyczaj się mówi? Gdzieś czytałem, że to jest jakby oznaka ludzi, którzy nie byli kochani za młodych lat.
Jestem samotny. Cztery.
Nie wiem, czy to coś w tym prawdy jest.
Jeszcze raz.
Dla ludzi, którzy nie byli kochani za młodych lat przez bliskich.
No, możliwe też. <laughs> Sam siebie kocham, to mi wystarczy, nie? <laughs> Czy sądzę, co sądzę, czy o przeciwniku, tak? Czy...
Czy, bo ty mówisz o tym, jakby dla ciebie szczerość jest ważną wartością i czy sądzisz, że twój rywal jest szczery w tym, co robi, w tym, co mówi i tak dalej?
Tak, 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 no. Znaczy, no teraz za dużo nie powiedział, no to ciężko mi też powiedzieć, nie? Czy jest szczery, no. Nie znam go na tyle, żeby mówić...
Bo nie, nie każdy, wiesz, nie każdy tak łapa gębą jak ty.
Słuchaj, nie, nie, nie znam go na tyle, żeby powiedzieć, czy jest szczery, no. Tyle ci powiem.
A jakby mu... A, wiesz co?
Dawaj, bij. No dobra,
Gadasz, gadasz
O kurwa,
wyjebaj mnie, no.
dużo, gadasz dużo, gadasz dużo, a dodałbym screeny,
mrozi, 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 o, mrozi.
Dobra, wyjebaj.
jak płaczesz, jak mi płaczesz, że ty się ze mną bić nie będziesz.
Ja płaczę, kurwa. Ta, no, no to dodawaj, dodawaj.
Dobra, wstań, wstań, jak, wstań jak mężczyzna, wstań jak mężczyzna, zróbmy co mamy zrobić, pójdziemy dwudziestego ósmego, będziesz tak karcony.
Dobra, dzisiaj dodajesz, no. Ja zobaczymy.
Tak jest, wielkie brawa!
A ten ziomek się spoko wydaje, a ten się wydaje klaunem.
Kolar kontra Nowaczkiewicz!
Skądś kojarzę tam.
A
Ogólnie wam powiem, że, że ten w szarym garniaku, ja niestety, kurwa, nie wiem, jak oni się nazywają. No to się taki normalny wydaje. Tamten drugi jest turbo cringe'em. Yy, a walka osób niskorosłych, kurwa, to ten Carlito się jakiś normalny wydaje. Nie wiem, ten... Nie wiem, może mam złe przeświadczenia, ale tak, tak mi się wydaje, kurwa, ten Big Jack jest totalnym klaunem, nie? Takim, kurwa... Takim turbo klaunem i atencjuszem. trzydzieści pięć minut się, kurwa, z nimi męczyliśmy. No.